Politycznie trzęsienie ziemi w rządzie. Izabela Śledź, witam Państwa. Zaczynamy panoramę. Po pierwsze, środowisko.
Zmiany klimatu następują.
Przetargowe kontrowersje.
Jest to przede wszystkim poparcie dla Ministerstwa Obrony Narodowej za wybór Caracala.
Będziemy dalej żądać unieważnienia tego przetargu.
Artystyczna wizja czy profanacja? Zaczynamy od dymisji w rządzie. Z funkcji ministra skarbu zrezygnował Włodzimierz Karpiński. To szef lubelskiej Platformy Obywatelskiej. Oprócz niego dymisję złożyli ministrowie sportu i zdrowia. A Jacek Rostowski nie będzie już szefem doradców premiera. No to kończymy panoramę. Zapraszam Państwa na wieczorną o 22. Do zobaczenia.